Oglądasz pozytywnypies.pl, ja nazywam się Mateusz i chciałbym wam pokazać, jak wygląda nasz typowy dzień w Teatrze Studio Buffo, gdy Tabo gra rolę Nana w spektaklu Piotruś Pan. Na początku przyznam się, że coś takiego jak standardowy dzień w teatrze nie istnieje. Tutaj postaram się zaprezentować coś na kształt takiej średniej wszystkich dni. Przyjechaliśmy do teatru pociągiem. Jest to moim zdaniem najlepsza opcja i będziemy ją kontynuować, ponieważ przy teatrze praktycznie nie ma żadnych miejsc parkingowych. No a poza tym też idąc przez park można powęszyć, załatwić swoje potrzeby fizjologiczne. Tabo często robi właśnie kupkę rano, która jest zawsze zbierana, ponieważ jest to obowiązkiem właściciela psa, żeby psie posprzątać. Gdy jesteśmy już w Teatrze Studio Buffo, pierwszą rzecz, którą robię, to napełniam psu miskę wodą. Tabo przeważnie nie pije od razu tej wody, tylko czeka na nasz taki algorytm przed samym spektaklem, o którym powiem zaraz. Tabo nie musi się przebierać, za to ja muszę się przebrać, ponieważ mam tak zwaną rolę wspomagającą. Jestem policjantem i zawsze mogę w jakiś tam sposób wyjść na scenę i pomóc, jeżeli byłby jakiś problem. Przed wejściem na scenę mamy swojego rodzaju schemat zachowań. Tabo zawsze pije wodę przed wejściem na scenę, obchodzi cały teatr i wchodzi od strony publiczności. Samego spektaklu nie mogę wam pokazać z wiadomych powodów. Tutaj musicie zadowolić się zwiastunem. Tabo na scenie jest przez pierwsze 30 minut, a potem schodzi i ma możliwość poodpoczywać. Ja w tym czasie z kolei przeważnie piszę jakiś wpis na bloga albo czytam książkę. Przeważnie jednego dnia są dwa spektakle. Po pierwszym spektaklu większość osób idzie coś zjeść. Ja wykorzystuję ten moment, żeby poćwiczyć z psem. Przeważnie ćwiczymy dwie rzeczy. Jedna z nich to jest szczekanie na komendę, kiedy Tabo jest już przy latarni. Tabo ma tam szczekać praktycznie na komendę optyczną, której nie widzi publiczność. Drugą rzecz, którą Tabo musi wykonać perfekcyjnie, to wejście na scenę. Musi przejść przez całą publiczność wraz z córką państwa Darlingów, Wendy, oraz położyć się na swojej macie, obracając się wcześniej w stronę publiczności. Tabo potrafi wykonywać to sam, aczkolwiek musi też wykonywać to z młodą osobą przy jego boku.
Po przerwie na lunch jest drugi spektakl. Tabo robi dokładnie to samo, co w czasie pierwszego spektaklu, aczkolwiek różni się to, co robimy za kulisami. Zaraz po zejściu ze sceny albo wychodzimy na spacer, albo Tabo odpoczywa, a później podczas drugiego aktu wychodzę, żeby zjeść lunch. Po wszystkich spektaklach wraz z Tabo wracamy znowu przez park, gdzie Tabo może się troszkę zrelaksować, a potem wsiadamy do pociągu. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, żeby zobaczyć coś jeszcze, a jeżeli masz jakieś pytania, zostaw komentarz na dole.